Cztery zdrapeczki lądują w moje ręce. Mam nadzieję, że coś na nich zarobię. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Mamy. Słuchajcie, słuchajcie, witam wszystkich serdecznie w wielkim openingu zdrapek. No jeżeli w tym momencie garniemy sobie zdrapki, dokładnie to cztery zdrapki. Wow! Cztery zdrapki sobie otworzę. I... Czy wygram? Zobaczymy. Dobra.
<clears throat> Pierwsza zdrapeczka. No cóż. Przykro mi, że pierwsza nie dała, bo pierwsza to by było zawsze takie fajne podbudowanie od razu na starcie. Dobra, druga.
No i chuj, nie tym razem. Ja pierdolę.
No nie wiem, ja chyba wygrałem pięć tysięcy najwięcej.
Druga. Jest kasa chyba, jest chyba kasa. No kurwa, no nie, no zero dolarów, no co to jest za ściema, no kurwa, no i co, ja zrobiłem dwa tak trackery. Ja pierdolę, no chuj do dupy. Kurwa.
A jak to, co, co jest nieklikalny adres? Szczupak. Powinien być klikalny, moim zdaniem. Ja przynajmniej widzę to jako klikalny przycisk. A jak nie jest, to nie wiem, jak to zrobić. Zbytnio, tak szczerze ci powiem. Działa, nie? Może coś akurat u szczupaka z, z... Nieprawidłowo.
Zdrapka jebana, kurwa, no.
Raz tylko mi się udało zarobić coś na tych zdrapkach. Tak to nigdy.
Co ty robisz? Jak jeździsz, baranie jeden?
Kurwa, szkoda, że ten.
Kurwa!
Bo potrzebuję pięćset czystych.
Nie mam, stary.
Nawet czystych nie masz?
Dobry.
Z... Nie, nie, nie mam.
Dzień dobry.
Idzie tu coś przekąsić?
No pewnie. E, Zestawik za dwieście pięćdziesiąt dolarów mamy pizza plus chmielicylina.
O, cześć, witam.
Witam, witam. E, Ewentualnie sama pizza sto pięćdziesiąt, sama chmielicylina sto pięćdziesiąt.
To na koszt firmy bym poprosił, bo jest y, pozew wystosowany tutaj na państwa lokal.
Ale nie było wyroku.
No jest y, postępowanie w toku. No, wszystko na razie.
No właśnie. No właśnie, więc jak jest postępowanie w toku, to nie ma nic na koszt firmy.
O to...
Dopiero po wydaniu wyroku to, co sąd orzecze, no to wiadomo, nie?
Y, jasne.
Ewentualnie po, yy, po orzeczeniu sądu, po wyroku może się pan ubiera, ubiegać o jakieś dodatkowe e, koszty, typu zwrot kosztów za jedzenie i tak dalej, nie?
Dobra, dobra, to, y, to poproszę.
Dobra, zestaw, dobra, to już liczę.
Zestaw.
To ja idę zrobić.
Ja gotówką.
Dobra, można płacić i kolega zaraz przyniesie.
Kurde. Muszę y, pójść po portfel. Jadę stąd w pizdu, kurwa. Nie mam, kurwa, siopy, żeby im teraz płacić, kurwa, normalną flotą. Brudasami to im mogę zapłacić, kurwa, w końcu jestem prawie gangsterem. A nie będę jakiś... Dobry! Niezły wózek! Wow, tu, tu naklejki. Fajne! <laughs> Niezłe.
Siemano, siemano, konik.
To, ci, to dam ci, ty daj koledze siano tam do skawka na jedzenie.
Ale no, taką kurwa stylowa.
To nie miło mi.
Co tam ten koleś?
No weź.
Za nic, no za żarcie.
Ty, ty stary.
Ja bym też chciał, proszę pana, dwieście, jakby dało radę.
Gdzie, gdzie ty kurwa robisz?
Ja?
No.
<laughs> Na getcie, stary!
<laughs> Pierdolisz.
Nie pierdolę, stary! You know this fucking shit, man?
<laughs> I kurwa tyle zarobiłeś.
Wiesz, co to znaczy trapping?
Trapping? Of course.
Yeah, man.
Kurwa, jakie auto.
No kurwa, mogą chuj, dobra.
Garnuchu, kopsnąłbyś mi też dwie stówy, bo też akurat na jedzenie potrzebujący jestem, a za samochód mi się bardzo podoba.
No i kurwa. Dobra, to chodź, siadaj, to ci dam.
A fajne są jeszcze te twoje nalepki na dachu.
Okej, man, tak?
Hm, fajne. Wow, jaki kurwa drive, homie. <laughs> Nieźle.
Trzymaj.
O, dziękuję ci pięknie. Dużo zdrowia życzę, żeby, żeby wszystko szło po twojej myśli. Na razie.
Dobra, dzięki, dzięki wielkie, trzymaj się, trzymaj się.
Zajebioza. Jest siano, jest impreza. Zarobione dwie stówki. O, czekaj, ktoś tutaj coś... dziewięć dziewięć pięć pięć dwa cztery.
Słucham.
Halo, halo, witam.
Witam, witam.
Eee, widziałem tam perfumami się pan interesuje, z przymrużeniem oka, oczywiście.
A oczywiście, oczywiście.
<laughs>
Tak, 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 oczywiście.
Posłuchaj, e, sobie pozwolę na prywatę, na ty do ciebie będę mówić. E, ty wiesz cokolwiek, czy potrzebujesz całkowite, kompleksowe informacje?
Dobra. Nie, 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 ja mam już do tego dostęp tam z apteką. Później trzeba się udać po kwas, tylko końcowe miejsce, żeby, żeby tak, żeby stworzyć tą perfumkę.
Aha. Miejsce produkcji cię interesuje. No dobra, no to słuchaj, za trzy tysiące mogę ci sprzedać takie info.
Trzy tysiące. Dobra, to gdzie się ustawiamy?
Słuchaj, wiesz co, ja w tym momencie jestem ee, przy wanili.
Dobra, to tak do dziesięciu maksymalnie minut będę, dobra? W zasięgu.
Dobra, dobra.
Dobra, dzięki.
To dzwoń jak coś, dobra? Bo ja się pewnie będę kręcić.
Dobra, nie ma problemu, nie ma problemu.
No i zajebiście. Może jeszcze zarobię trzy kapcie.
Czy ja mam coś? No tylko te dwieście dolców, co teraz zarobiłem. Najwyżej je stracę, no trudno już. Najpewniej je stracę, kur...
No mechanizm...
Dobry!
Siemano.
Słuchajcie, takie pytanie mam. E, burczy mi w brzuchu.
No.
Zjadłbym coś tutaj za dwie stówki i się napił najlepiej.
Za dwieście pięćdziesiąt mamy zestaw.
Kurna, mam tylko dwie stówy, nawet nie mam skąd wyciągnąć za bardzo. To pożyczyłbyś mi te pięć dych albo no rzucił coś.
No mogę opłacić, mogę opłacić te pięć tych chill.
No dobra, to super. Super by było, bo mówię, kurna, mam tylko dwie stówy, ekstra.
Do opłacenia.
Ekstra, zapłaciłem.
Masz tu na ladzie. Smacznego.
Dziękuję ci pięknie, stary.
Chill.
Szacuneczek, szacuneczek.
Jasne.
<laughs> Jak przyjdziesz, to nie dostaniesz sto złotych. Mechanizm sprawdzony, ale już coraz gorzej działa. <laughs> Zadzwonimy sobie, posprawdzamy, czy te numery są jeszcze aktualne. O, hydrant. Hydrant nie odbiera. Dobra, zadzwonimy do Polaka. Ale D J Skręt Jąder jeszcze jest.
Bom.
Halo, halo, siemano, D J Skręt Yonder Roblox. Yo, peace, gang signs, znaki gangu.
Apteka cztery W B, słucham.
Cześć, e, słuchaj, nie wiem, czy mnie pamiętasz, e, Matthew jestem. Kiedyś mieliśmy ten pewien taki incydent, e, podpisywaliśmy taki pakt.
To jest Matthew. No.
Posłuchaj, no temat jest taki, mieliśmy jakoś tam współpracować, e, ja się kontaktowałem z, z Hydrantem, no ale koniec końców z tego guzik wyszedł. Miałbym pewien temat, ty nadal latasz y, tam, z, z, masz jakąś ekipę swoich znajomych?
Aktualnie przebranżowiłem się, prowadzę aptekę.
Jesteś aptekarzem, tak?
Owszem.
Aha, czyli już kurna raczej się nie zajmujesz jakimiś wyłudzeniami i tak dalej.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Jasne, jasne, do wobec tego powodzenia, wpadnę do ciebie do apteki i kupię babci z korbolami, to narazka.
Jasne. Siemano.
Bida z nędzą.
Siema!
Ty, co to jest?
Co, co?
Co to kurwa jest?
Do ciotki przyjechałem na spokojnie. Ej, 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 ej!
Wypierdalaj.
No, do cioci przyjechałem, stary, no chłopie, ty czemu się...
Wypierdalaj. Piździe, wtopiłem twoją ciocię, wyjazd stąd.
No to, to jak mam do niej...
Celuję, celuję, celuję.
Jak mam do niej przyjechać?
Wyjazd, wyjazd, bo odstrzelę cię, człowieku.
No... Już, już, jadę.
Odstrzelę cię.
Yy, d- dobra.
Ty, jaka tu jest dróżka w ogóle? Tu nie ma przejścia. Tu jest dziura w ogrodzeniu.
Heh. Hop. Halo, halo?
Halo? Gdzie można podbić?
Wiesz co, dobra, słuchaj, to spotkajmy się przy tej wanilii, ja za chwilę będę.
Przed wanilią?
No, może być.
Dobra, będę.
Na razie.
Elo.
Ja pierdolę. Z tobą się ugadywałem!
Oczywiście, ze mną.
Cześć, cześć. Matthew jestem, witam.
Witam.
E, no słuchaj.
Ja Giuseppe.
Chodzi ci o tą ostatnią e, jakby fabryczkę taką, mini, ja to nazywam fabryczką.
Tak, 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 dokładnie.
Dobra, słuchaj, no to to kosztuje trzy tysiące. Eee, oczywiście kasa najpierw jedziesz za mną, bo to jest niedaleko. A ja roweru nie zostawię, bo później to mi ktoś buchnie.
No dobra, no to czekaj, bo tu ja mam samochód za tym murkiem, to podjadę od razu teraz.
Dobra.
Często bywają tam ludzie?
W tym momencie to rzadko. No widziałem tam chyba tylko raz gościa, bo raz jeden typ mi dał, e, no, że tak to ujmę, wszystkie potrzebne składniki i sam mu to po prostu przerobiłem.
No. No. Dobra, dobra. A z zarobkami jak z tego? Ile za jeden kartonik jest?
Wiesz co, szczerze ci powiem, ja się nie zajmuję detalem e, i nawet się tym nie interesowałem zbytnio.
Mhm, dobra.
Jedyne co to raz tamtemu ziutowi ogarnąłem i tyle.
No dobra, no to dobra, to płat.
A poznałem to przez znajomego.
Dobra, to ci trzy koła do kieszeni musisz położyć.
No. Poproszę.
Trzymaj. O, czekaj. Trzymaj.
Tak, o, czekaj, ty, ty, ty. Dobra, zgadza się. To dawaj za mną.
Jadę.
Zostaw to.
W sklepie z ubraniami! W sklepie, w sklepie z ubraniami to jest, gościu, widziałem, sprzedawali dragi, wybiegli i teraz się ukrywają!
Ja chcę, ja panowie, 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 to była trapa, jak
Matthew Falkonowski, słucham?
No, słyszysz? Tu się wchodzi po tej drabinie, czy jak?
Tak, tak! A z kim mam przyjemność?
Który to jest, to jest na balkoniku?
A z kim mam przyjemność?
Ja ode mnie kupowa kupowałem od ciebie przed chwilą twoich.
Ale co kupowałeś? Hej, zaraz.
Na perfumę.
Panie, to perfumami to moja babka się zajmowała, ja się takimi rzeczami nie zajmuję.
Nie, no jak się nie zajmujesz?
No, to jakimi perfumami? O czym pan do mnie mówi?
<laughs> Haha, dobra, wszystko jasne.
Aha, mam cię, kurwa!
Ej, ty, cwaniaczek!
Eh, nie ma, kurwa!
Ach, ale jebany gość. Kurwa. Najgorsze to jest to, że ja nie mam nawet wytrychu.